Mamy tu. Cinematic. Akt trzeci.
Mój towarzysz zagłębił się w wilgotne, zimne powietrze grobowca. To go jakby wzmocniło. Stanąłem w drzwiach między światłem i ciemnością. Resztki zdrowego rozsądku błagały mnie, bym tam nie wchodził. Ale ten głos był już tylko szeptem. Gdy tak schodziliśmy w dół krypty, coraz głębiej i głębiej, zauważyłem zmianę zachodzącą w moim towarzyszu.
O proszę.
Wyglądało na to, że odzyskuje siły. Ja niewiele widziałem w półmroku, ale zdało mi się, że on zna drogę. W końcu dotarliśmy do wielkiej komnaty.
No dobra, sprawdźmy to. O Jezu, co się dzieje?
Właśnie wtedy zrozumiałem, że cały czas się myliłem. Mój towarzysz nie odzyskiwał sił. On tracił resztki swego człowieczeństwa.
O kurka, tu znalazł tego. Tal Rash, tak? Tal Rasha.
Poruszał się demonicznie szybko i wtedy pojawiłeś się ty.
Stój! Zamknięta tutaj bestia nie może zostać uwolniona. Nawet przez ciebie.
O kurka. To ten...
Co ze mną zrobili? Uwolnij mnie! Pomóż!
To ten to uwolni tego. Bala?
Szybciej! Proszę, szybciej!
Nie! Nie czyń tego! Głupcze! Właśnie sprowadziłeś na ten świat zagładę! Nie jesteś nawet w stanie wyobrazić sobie, co dziś obudziłeś! Idź do świątyni światła we wschodnim mieście Kurast. Tam znajdziesz otwarte przed tobą wrota piekła. Musisz zdobyć się na odwagę i je przekroczyć, Mariusie! Zabierz ten kamień do piekielnej kuźni. Tam zostanie zniszczony. A teraz biegnij! Zabierz kamień i biegnij!
O kurde. Nieźle.
Jaki miałem wybór? Pobiegłem.